Żaneta, logaj! Uciekaj!
To jest, to jest zbyt piękne, żeby było prawdziwe. W dzisiejszym odcinku sprawdzimy sobie, co dostanę za jednego z najrzadszych petów w grze, którego oczywiście otrzymam od chyba według mnie najlepszego gracza w grze. O, siema, w ogóle on już jest.
Dzień dobry! Ej, widzisz jaki, jaką mam deskę?
Siema, siema, dzień dobry, dzień dobry. Uuu, a ty masz jakiś dywanik, skąd ty to masz?
No, to jest za bycie w top sto y, leaderboarda światowego.
Nie gadaj. Patrz, nie jesteś w top sto świata?
Zobacz!
Nie, nie wierzę.
Zobacz!
Nie wierzę, stary, nie wierzę. Nie, dobra, dobra, widzicie, nie dziwcie się, dlaczego ja tak w ogóle widzowie mówię. Okej, dobra, Puzon ma dla mnie peta. Pokaż go.
Słuchaj, chwilę temu, <laughs> jak patrzę na zegarek, wyszła nowa aktualizacja w pecie. Średnia swoją drogą, bardzo średnia.
No bardzo, no.
E, ale, ale, ale jest nowe jajo ekskluzyw. I, o, I otworzyłem jajo ekskluzyw. I wyleciał huge pet. Ten, co ma z...
Za którym razem ty go trafiłeś?
Otworzyłem dziesięć, ale za trzecim.
O kurde, ej, ale on jest mega rzadki. Czekaj, popatrzmy sobie w takim razie na sklep.
Najrzadszy huge w tej aktualizacji.
Okej, najrzadszy huge przed tym Titanikiem, powiedzmy. Okej, dobra, jestem ciekawa, ile Titaników jest na świecie.
No.
Dobra, w takim razie chcesz mi go...
No tych jest, tych jest siedemdziesiąt dopiero.
No?
<laughs> Tych huge.
Wow. Okej, dobra. W takim razie wysłałam trade'a i on staje się teraz mój stary. Jak się czujesz z tym, że go stracisz? <laughs> Odbieramy oczywiście za darmożkę, po znajomości widzowie, jak żeby inaczej.
Los. Po znajomości.
<laughs> Elegancko.
Elegancko.
No i słuchaj, ja mam do ciebie takie pytanie. Skoro dzisiaj testujemy sobie, jakie pety ktoś za niego da, to wysyłam ci trade'a i chcę się dowiedzieć, co ty byś za niego dał. Tak po prostu z, z czystej ciekawości.
A, teraz jakbym go kupował, jak jest siedemdziesiąt na świecie.
Tak, tak. Taka symulacja, no. Okej, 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 okej. Huge technokaty razy jedenaście.
jedenaście.
No słuchaj, dobra propozycja.
No fajny jest, no kurde, cieszę się, że go trafiłem.
No jest mocny. Jest mega mocny.
W sensie on spadnie z ceny, ale jeszcze jest drogi.
Zapytamy się teraz drugiego naszego przyjaciela, czyli no w sumie mojego chłopaka, Yoshiego, co on by dał za niego i zobaczymy też jego reakcję na peta. No i Filip jest już z nami, siema.
Halo. <laughs> Witam serdecznie, dzień dobry.
No i pierwsza informacja w ogóle po przywitaniu Filipa jest taka, że wychodzi jego nowa gierka kiedy? siedemnastego marca.
siedemnastego marca, widzowie, yy, grupa na Robloxie Yomao Games. W ogóle już jak, yy, jak to oglądacie, to są fajne koszulki do kupienia, więc kupujcie, bo dzięki temu możecie rozwijać tryb i będzie fajnie.
O. I co najważniejsze, widzowie, możecie mi pomóc wybrać mojego peta, bo każdy youtuber będzie mieć w tym trybie swojego peta.
Każdy fajny youtuber.
Każdy fajny youtuber, dlatego napiszcie mi w komentarzu, jakiego peta ode mnie chcielibyście mieć.
Hmm, jakiego peta dla Żanetki?
Dobra. No ciekawe, nie?
Nie mam pojęcia.
Bardzo trudne zadanie, mega trudne zadanie.
Mi się zdaje, że ten Inferno Dominus idealnie pasuje.
No, ale po co ja potrzebny jestem? Co się dzieje?
Słuchaj, ta taka prosta kwestia. Co byś mi za niego dał?
O kurde.
W tym momencie.
No powiem tak, ostatnio y, dzięki y, uprzejmości Puzona wytradowałem y, Huge Doodle Cata złotego, bardzo fajne.
Okej.
E, kurde, nie wiem co by... Jezu, bo to jest nowy, on siedemdziesiąt dwa exist?
Jest ich siedemdziesiąt dwa na świecie. Tak.
What?
Tak.
Aha,
Siema.
Więc ty lepiej tutaj wiesz, no.
mega.
<laughs> Zwiększ cenę, że tak powiem.
No nie wiem, kurde. Ej, co ja mogę dać za to? Czekaj, ej, w ogóle <gasps> teraz ceny są podane tego, tych petów. Ej, mega, jak najeżdżasz, to masz R A P napisane.
Ej, rzeczywiście.
No bo z aukcji jest.
R A P. Podpisanego Huge Dragona. Nie wiem, Huge Nightfall Wolfa, ale to chyba z overpriced by był strasznie. W sensie nie wiem.
Nie, no Puzo mi dał dwanaście, jedenaście tech catów.
Serio? No ale to są zwykłe, no te chaty zwykłe ci dawał, czy jakie?
No. No zwykle.
Ile jeden tech...
Aha!
Ile...
Zwykłe te katy! Ile twoje pety są warte?
Ale one ma...
Ile jeden tech cat kosztuje? Ile jeden tech cat kosztuje?
sześćdziesiąt rap.
No to stary, no to moje są po... Aha, dobra. Ja ci daję Golden Tech Cata, daję ci Huge Doodle Cata Golden i daję ci Huge Nightfall y, Wolfa Golden i daję ci jeszcze Huge Dragona.
Nie no, luz. Luz bym miała.
No luz chyba, co? Bo to jest, no... No chyba tyle, co Puzon mniej więcej dawał, tak mi się wydaje. A jakbyś się uparła, to bym ci jeszcze dorzucił na przykład Huge Flopa.
Okej. Hmm.
Ale to już jest, ale to już nie wiem, czy by mi się opłacało.
Dobra, nie, ja wiesz co, ja bym chyba nie przyjęła takiej oferty, wydaje mi się.
Aha, mega.
No nie, ja bym nie przyjęła.
A takiego kota pew-, a takiego kota byś chciała pewnie, co?
Aha. Dobra,
Jak
Takiego bym
ten
ja mam.
chciała, no.
kot kosztuje stary tyle, co wycieraczka pod drzwi. Patrz to! Uwaga!
O, wow, wow, wow,
Zawalnie! Zawalnie!
Uuu, dobra.
wow, wow, wow.
Zawalnie! Ośni!
Klikaj, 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 klikaj.
Ośnie! Dawaj Angelusa, bo to jest Angelus, morda. <laughs> No
A, dobra.
A co to jest za pet?
i mamy dla widza. <laughs> No i mamy dla widza. Halo, że to dawaj trade'a.
Aha.
O kurczaczki, dobra, dobra.
Aha, mega.
Nie no, widzowie, oczywiście odwiedzajcie Puzonika, bo patrzcie. No, nikt by tak nie zrobił. Nie znam drugiej osoby, która by tak zrobiła, ale nie znam też drugiej tak bogatej osoby. Więc Puzon może sobie pozwalać na takie wydatki.
Angelusa bym nie dał.
No, ale to dla widzów, więc widzowie teraz każdy pisze swój nick w komentarzu, zostawia lajka, suba,
Angelusa bym nie dał. Widzowie, nie dałbym wam Angelusa.
bo trzeba tak.
<laughs>
Że to ty dostałeś na odcinek, a ty nawet nie mówisz. Ja jestem podirytowany takim zachowaniem i ja
Ale zostaw
Ale czy?
tylko proszę, proszę, proszę spojrzeć na mnie, proszę spojrzeć na mnie, proszę
tą łapkę dla Żanetki.
Co?
spojrzeć na mnie. Żegnam.
Pa!
Siema.
O, i zniknął.
O.
Dobra, w takim razie pójdziemy sobie na Pro Trading Plaza, na której, jak sama nazwa wskazuje, znajdują się pro gracze i zobaczymy, co nam zaoferują. Widzowie, nie mam dziesięciu huge petów, żeby wejść na Trading Plaza, bo dałam wszystkie Filipowi.
Mam pomysł! Szybko mam pomysł!
No, no, co?
Żaneta, musisz, jak się nie uda tego wytrade'ać, bo ludzie będą chcieli, dawaj trade'a.
Dobra.
Robimy, jak się nie uda tego, to żebyś chociaż całkiem świeżo wyglądała, coś ogarniemy.
O, dobra, słuchaj, dobra. Wtedy, w takim przypadku, w takim przypadku każdy będzie mnie traktował poważnie, to nie ma innej opcji.
Lecimy!
Dobra.
Dobra, damy radę, Żaneta, nic się nie bój.
Lecimy, lecimy.
Dobra, ale tak to wygląda całkiem świeżo teraz, całkiem...
Ej, zobaczcie.
Patrz, dwa dominusy już są!
Zobaczcie. Nie, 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 to jest, to, to jest za mocne.
Nie, no to jest... Co ty trafiłaś za plazę? Czemu? Słuchaj, Żaneta, otworzyłem trzysta tych jajek wcześniejszych.
No.
Ponad trzysta, to jest sto tysięcy robuxów i nie mam dominus, nie mam Titanica.
Ja nie mogę. Dobra.
Wydałem ponad sto koła robuxów i nie mam Titanica.
Ja wyślę komuś, kto ma Titanica. Mendi ma Titanica!
Nie, żartujesz.
Dobra, widzowie, mamy trade'a od Mendiego i słuchajcie, zobaczymy, co mi za niego daje. W ogóle jestem w szoku. Ja nie mogę. Sześć Sześć na świecie. Cześć, sześć na świecie. Napiszę może offer.
O, ale on wziął Eddie. Nie wiesz, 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 nie bądź taka, nie bądź taka!
Nie, nie. Ja nie wierzę. Pierwszy raz w życiu.
Żaneta, logaj! Uciekaj! <laughs> Siadaj!
Nie mogę. Ja nie mogę. Dobra. Nadeszła wiekopomna chwila.
Ej, ty chłopca!
Czuję się jak szef. Czy, czy...
Żaneta!
Dobra, muszę coś zrobić. Muszę na niego usiąść.
Pyk!
Ja!
<laughs> Screenek, screenek będzie na miniaturę!
Dobra, screenek, screenek dla potomnych, widzowie. Ja nie mogę. To jest, to jest zbyt piękne, żeby było prawdziwe.
Ej, mordo, logaj już, już wychodź z tego serwera.
No. Nie no, słuchajcie, widzowie, nie jestem złym człowiekiem. Mendi to przyjaciel.
Włącz trady, bo biedny pewnie już klika i płacze.
O, dobra, ale patrzcie, Itachi coś wysłał. Eee, dobra, to jest ten. Huge Inferno.
O! Sapphire Phoenix w wersji Golden? Ładny, ładny pet.
No ładny pet, no.
sto czterdzieści dwa B? Fajna owka.
Hello, okej.
Offer. Oho! A, helloki!
Zaoferuj coś za tego jednego. Może zrozumie. Ej, ale patrz, ile już...
A może napisz, że nagrywam, to będzie już wiadomo.
Dobra.
O, no i teraz to widz zarzuci owkę, no musi się popisać. Co masz w E Q?
Ale zobacz, już wzrosły do dziewięćdziesięciu dwóch.
O, huge party, no git.
One są takie rzadkie, ja myślę, że dużo ludzi je ma. A to może?
A to może? Nie no, mordo, co jest?
Nie no. Mm, mm, mm. Nie dziękuję.
Przed chwilą Sapphire Phoenix. Czy właśnie przebiegł typo z sześcioma balonami?
Tak, nigdy nie dropnąłeś Titanica, nigdy w życiu?
Mordo, trzysta jajek otworzyłem na, w ciągu czterech dni.
Ojejku.
trzysta jajek, sto tysięcy Robux. I poleciał mi Rainbow Popcat, Rainbow Huge Pet, rozumiesz? A nie poleciał mi zasrany Titanic. Wiesz, że szansa na Rainbow Huge Peta, najrzadszego, jest rzadsza niż na Titanica?
No. Jest mniejsza?
Tak.
Ja.
Ej, fajnie. Animagon jest ładny i fajny.
O, ale tylko tyle.
To jest fajna owka. Znaczy, no tak, to, to jest słaba owka, ale fajny pet.
Patrz! Już sto trzydzieści jeden exist.
O kurde, otwierają!
Otwierają, fest otwierają.
Trzeba będzie wytradować szybko.
Czy wartość spada nie aż tak szybko?
W ciągu dnia dwóch spadnie już. Tak, tak mocno.
Okej, no to, no to jest krótki termin przydatności, można by tak powiedzieć w skrócie.
No, ja go sprzedam za jajca, żeby otwierać więcej, bo jestem uzależniony.
No cóż, słuchaj, każdy ma <laughs> jakieś swoje, nie? Zawołajmy w takim razie następną osobę, która sobie z nami potraduje i zobaczymy, co nam da. No i zgarnęliśmy Przełka, siema Węgorz.
Dzień dobry, cześć.
Zobacz, co mam w ekwipunku. <laughs>
Co ty dajesz? Skąd ty masz już tego nowego?
No słuchaj, wiadomo, że nie jest mój.
A, okej.
<laughs> Ale przez dosłownie trzydzieści sekund miałam w ekwipunku Titanica.
Aha, a skąd?
No i tego najnowszego. I zgadnij, kto ma.
Nie no, wy to się bawicie za mocno.
E, co ty mi trade'a dajesz?
A, przepraszam, a to Węgorz musisz odblokować trady. Zgadnij, czyjego Titanica miałam w eku. Bo jest jedna osoba, którą znasz, która ma Titanica.
Hmm. Nie no, jeżeli to będzie Puzon. Puzon, gdzie ty jesteś?
Ja nie mam! Nie mam!
Nie masz, okej.
Naprawdę, ja trzysta jajek otworzyłem i mi nie dropnął. Daj mi spokój, węgorz.
<laughs> Dobra, dobra.
Biedny Puzon. Puzon dopiero jutro będzie dropić.
Nie Puzon.
Mhm. Ej, nie mam pojęcia, komu mogło dropnąć, ale dobra, czekaj.
No, no.
Nie, on jest jeszcze przez Mendiego podpisany od razu.
Tak, tak, to jest, słuchaj, sto sześćdziesiąt jeden istnieje na świecie. Jak nagrywaliśmy ten odcinek, w sensie na początku, było ich siedemdziesiąt jeden.
Mhm.
Więc już tak dużo wydrapiło.
Wow. I rozumiem, że chciałabyś jakąś owkę za niego ode mnie.
Tak, co byś potencjalnie za to dał?
Mm, ej, kurczę, nie wiem, ile on ma value, ale on mi się tak podoba. Czekaj, dałbym to...
Okej, powiem ci, że ta oferta tego Huge Anime Agony padła.
To... Padła.
Mhm.
Okej. Dobra, to ja się nie będę powtarzać.
W sensie...
Ej, ja nie wiem i wie... wszyscy wiedzą w ogóle pewnie widzowie, którzy znają mnie u ciebie na odcinkach, że ja się kompletnie nie znam na cenach, nie? Ale ja bym go bardzo chciał, ja mógłbym nawet jego dać.
A, to dużo osób tak ma.
Mógłbym poświęcić. Wydaje mi się, że to by było giga na plus dla ciebie, ale sztos jest.
Okej. Dobra. Pytanie do Puzona. Pytanie do Puzona. Czy Huge Rainbow Unicorn w wersji Rainbow byłby po tygodniu więcej warty niż Inferno?
Puzon?
Mm, tak.
Okej.
I to zdecydowanie, co nie?
Dobra.
Tak, po tygodniu już tak.
Okej, dobra, no to
Ja bym takiego trade'a wziął. Dla jaja.
byłoby W w takim razie, byłoby W. Dobra, dziękuję, dziękuję. Przekonałam się, że gdybym miała takiego peta, to byłabym naprawdę bogata. No ale cóż, wraca do swojego prawowitego właściciela.
Jaki on jest piękny, ej, naprawdę, jemu czacha płonie.
Co, mam nadzieję, że się wam podobało. Trzymajcie się, hej!